Tu już jest lotnisko w Newcastle. Zrobimy pętelkę i wylądujemy z tej strony tutaj. Od strony morza. Tak, Robert, ja zaraz pokażę to, tą opcję. Mam nadzieję, że się to uda zrobić bez problemu. Damy już mu approach phase, bo widzę, że on średnio chce zwalniać. I za chwilę będzie lądowanie.
Już dawno nie korzystałem z tej opcji Emergency w Newsky, ale dzisiaj to był mus. Przynajmniej przebazuję dzisiaj samolot. Z tego, o, właśnie, zobaczcie, zamiast w lewo, to on kurde w, e, w prawo skręca. To jest kurde właśnie cały fly-by-wire. On ma zawsze te problemy z łukiem. Może nie zawsze, ale często. W drugą stronę zaczął skręcać.
Two thousand five hundred.
I to był ewidentnie bug.
Two thousand.
E, Krupcio, ja tutaj mam akurat podejście samo, sam tak naprawdę końcową prostą, więc mam constrainty i wysokościowe i prędkościowe, więc on sam sobie mi dobiera prędkość. Ale no sobie nie poradził dzisiaj z tym łukiem. <laughs> Uznał, że zamiast w lewo powinien skręcić w prawo. No i zaraz pokażę tę opcję we Fenixie, jak tylko wyląduję. Dobra, sobie kabinkę I L S i za chwilę będę na prostej.
Można klapy wysunąć na trzy. Lotnisko widać. Lotnisko płatne. Kupione w Marketplace. Tak, zgadza się. To, co Filip siedem sześć osiem pisze, to też jest prawda. Można sobie ręcznie powpisywać e, constrainty. Damy sobie już stabilizację na localizerze. siedem mil do pasa. E, Krupcio, tu masz prędkość, tu wysokość, nie? Masz nawet speed i alt. Za chwilę glide slope. Dobra.
Flight attendants, please prepare for landing.
Wojtek jeden, dwa, trzy, nie piszemy tutaj o warezie. Prosiłbym o niepisanie tutaj takich rzeczy. Mi zależy jednak na kupowaniu dodatków z legalnego źródła.
One thousand.
Five hundred.
Delikatny wiatr z przodu.
Four hundred.
My aircraft.
Three hundred. Hundred above. Two hundred. Minimum.
Continue.
One hundred. Fifty. Forty. Thirty. Twenty. Retard. Ten. Five.
Jak zwykle mnie trochę zniosło niestety. Co on mi przyhamował aż tak mocno? A. Super, parking brake miałem zaciągnięty. Ale to przez przewrócenie lotu miałem ten parking brake przywrócony. Tego on mi tak po heblach dał. Niestety na multiplayerze jakbym miał e, odchodzić na go around za każdym razem, gdy ktoś stoi na pasie, to bym na wielu lotniskach nigdy nie wylądował. Bo coraz częściej widzę ludków, którzy stoją dobre piętnaście dwadzieścia minut na pasie i nie mają żadnego zamiaru zjeżdżać z niego. A ten parking brake miałem zaciągnięty jeszcze przed przywróceniem lotu najprawdopodobniej i dlatego mi tak stanął dęba na pasie, jeśli chodzi o hamowanie.
No, to jest bez sensu, nie? Gdyby nie loty, w których ktoś ze mną leci z widzów, tak jak na przykład mister Funga, a lata czasami ze mną, to bym po prostu multiplayer całkowicie wyłączył. Bo mnie on straszliwie denerwuje czasami. Multiplayer. <laughs> No tak, Robert, zgadza się. Ale hamulce sprawne. Przynajmniej były. O, tu coś się stało z holownikiem. Się zbagował. Zobaczę sobie. W sumie niepotrzebnie brałem to emergency, bo mi tego podwozia nie zaliczyło na błędu. Bym miał dziewięć i pół.
Ale no, kto wiedział, że tak będzie. Czekajcie, brakes, gdzie wheel będą? Nie, nie zagrzały się. Są w porządku, dwieście dwadzieścia stopni. Więc no, niepotrzebnie niestety e, zgłaszałem emergency. Mogłem śmiało kontynuować lot. Dobra, to już wiem, przynajmniej następnym razem, że to spokojnie można kontynuować. Dobra, doleciałem do Newcastle. Samolot przebazowany, więc e, są jakieś pozytywy. Dziękuję za czternaście łapek pod streamem. Dziękuję za liczną obecność. Dziękuję za wsparcie. Dziękuję za Rafałowi za napiwek dzisiejszy. Do zakupu Embraera już coraz bliżej. Niestety pogoda, jak widać, cały czas jest zepsuta. Chociaż akurat Newcastle jest kawok, więc może aż takiej rozbieżności w tym wypadku nie ma. No ale po drodze żadnych chmurek nie widziałem dzisiaj. Także uważajcie też na wyłączające się mapy Binga i na ich włączanie, bo to potrafi, jak widać, wygenerować crasha. A tymczasem się z wami żegnam. Dziękuję za piętnastą łapkę. Tymczasem się z wami żegnam. E, niecałe trzy godziny streama. I do usłyszenia pewnie gdzieś wtorek, środa, bo wtedy mniej więcej myślę, że możecie się... A, przepraszam. Już ci pokazuję te ustawienia. Dobrze, że mi przypomniałeś. Dobra, jest aplikacja Fenix.
I tutaj masz tak, login swój od SimBriefa i tutaj jest Render Displays On i tutaj sobie wybierasz C P U, jest Recommended, Auto Select, ja w przy-, tym przypadku bym miał na G P U Auto Select, albo ręcznie możesz sobie włączyć kartę graficzną, tak? Ja mam ustawione na C P U. I tutaj mam zaznaczone Displays Multithreading. No, także tak to wygląda. Tutaj się to ustawia. Także jeszcze raz się z wami żegnam. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia następnym razem w połowie ty-, e, przyszłego tygodnia. Cześć.